Dodajmy teraz możliwość dodawania zadań. W pierwszej kolejności stwórzmy FloatingActionButton, a w nim jako dziecko podamy ikonę o nazwie Add. Następnie musimy uzupełnić wymagany parametr onPressed, czyli działanie, które ma się wykonywać po naciśnięciu przycisku. Na chwilę obecną zostawmy pustą funkcję i sprawdźmy, czy nasz przycisk zostanie wyświetlony. Jak widać, nasz kod działa. Teraz naszym celem jest przejście do nowej strony aplikacji. Aby to zrobić, musimy zapoznać się z klasą Navigator. Jest to widget, który umożliwia nam zarządzanie widocznością ekranów w aplikacji. O co chodzi? Jak spojrzymy na naszą aplikację, widzimy stronę z zadaniami. Oznacza to, że strona ta jest na samej górze stosu. Stos to taka struktura danych, do której możemy dodawać i usuwać obiekty tylko od góry. Podając analogię, wyobraź sobie stos talerzy. Możesz bez problemu wziąć pierwszy talerz, ale jeśli chcesz się dostać na przykład do ostatniego znajdującego się na samym dole pod wszystkimi, musisz i tak wszystkie wyżej po kolei ściągnąć. W naszym przypadku talerzami są strony aplikacji, a nawigatorem my, wkładający i ściągający talerze ze stosu. Przejdźmy więc teraz do kodu. Aby wrzucić kolejny ekran na stos, a tym samym wyświetlić następną stronę aplikacji, wpisujemy navigator of context. Dzięki metodzie of poprzez kontekst, zamiast tworzyć nowy nawigator, odwołujemy się do stworzonego automatycznie przez Material App. Następnie używamy metody push, w której umieszczamy Material Page Route. Jest to specjalny widget, który zastępuje cały ekran nowym ekranem, dostosowując animację przejścia do platformy, na której został wywołany. Material Page Route posiada właściwość builder, która przyjmuje funkcję z build kontekstem, a następnie zwraca stworzony przez nas ekran. Na razie go nie mamy, więc nazwijmy go Edit Task Page. Teraz stwórzmy naszą nową stronę. W tym celu w folderze View powołujemy do życia plik Edit Task Page Dart, a w nim stateless widget z tą samą nazwą. Oczywiście standardowo importujemy paczkę material. Przechodzimy również z powrotem do main dart i skrótem klawiszowym importujemy stworzoną stronę. Oczywiście nie zapomnijmy dodać słowa kluczowego return, aby zwrócić Edit Task Page z buildera. Ale ponieważ mamy tutaj jednolinijkową operację, możemy od razu za pomocą Visual Studio Code wykonać refactor. Klikamy na Return, Command kropka i wybieramy Convert to Expression Body. Skróciliśmy tym sposobem kod, używając funkcji strzałkowej. Dodajmy jeszcze przecinki dla ładniejszego formatowania. Spróbujmy teraz użyć naszego przycisku. Jak widać, przycisk działa i przenosi nas do następnej strony. Dla lepszej widoczności zamieńmy kontener na scaffold i wpiszmy przykładowy tekst na środku.
Widzimy, że nasza strona działa. Jeżeli interesują Cię kolejne materiały w tematyce Darta i Fluttera, to kliknij dzwoneczek, żeby nic Cię nie ominęło. A jeśli chcesz pomóc w tworzeniu polskiej społeczności flutterowej, to zapraszam do subskrybowania kanału i dołączenia do dyskusji. Do zobaczenia w następnym materiale.